Witam Was, kochani, na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj y, będzie filmik na temat przygotowania y, rogalików. Jest bardzo prosty y, przepis. Już Wam mówię, co będziecie y, potrzebować. Tutaj w misce przygotowałam sobie już przesianą mąkę, cztery i pół szklanki mąki o pojemności oczywiście dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Y, Tutaj mam też mm, mleko. Do mleka dam jedną czwartą kostki drożdży. Jeżeli nie macie takich drożdży świeżych, możecie zastosować drożdże w proszku. Tutaj pokruszę. Oczywiście mleko wcześniej sobie możecie podgrzać. Teraz wymieszam, aż drożdże się rozpuszczą. Już prawie drożdże się rozpuściły. Jeśli dobrze nie rozpuszczą Wam się drożdże, to może to spowodować, że w, później w już wyrobionym cieście zauważycie takie właśnie zgrubienia i tam będą znajdować się kawałki drożdży, więc warto zwrócić na to szczególną uwagę. Następnie mleko wlewam tutaj do przygotowanej wcześniej mąki. Następnie wlewam jedną czwartą, można powiedzieć, no, ćwierć szklanki oleju, też pojemność oczywiście dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Łyżeczka soli. Lekko mieszam. Do tego dodaję cztery łyżki cukru. Zamiast takiego cukru kryształu możecie zastąpić cukrem pudrem. Dwie, trzy i cztery. Cukier odkładam i wszystko dokładnie mieszam.
Możecie to robić ręką, możecie też łyżką. Ja najpierw robię to łyżką, a później już ręką. Jak widzicie, ciasto teraz wyrabiam ręką. Jeżeli ciasto zauważycie, że kle-, na przykład przykleja Wam się do ręki, tak jak ja mam troszeczkę oblepione, to wystarczy, że podsypiecie je mąką, tam w zależności, czy wyjdzie Wam troszeczkę za luźne to ciasto, czy, czy za gęste, to możecie podsypać właśnie tam łyżeczkę, łyżeczkę mąki. Następnie troszeczkę mąki tutaj sobie podsypię na stolnicę. I co teraz? Wyrabiamy ciasto. Tutaj już troszeczkę przerobimy. Jest bardzo fajne, elastyczne. Rogaliki wychodzą z niego przepyszne. Bardzo fajne też z tego ciasta wychodzą bułeczki serowe. Myślę, że kiedyś też wrzucę Wam filmik, jak przygotować. I oczywiście teraz tutaj mam łyżeczkę masła i staram się tak wysmarować to ciasto. Tak można powiedzieć, że wklepuję to masło w środek ciasta. Tutaj nadmiar troszeczkę, jeżeli Wam się za dużo nałoży, możecie odłożyć.
I jeszcze troszkę podsypię mąką. Też około tak łyżki mąki. Jeszcze trochę. To podsypujecie mąką aż do momentu, gdy to ciasto przestanie Wam się kleić do dłoni. U mnie to będzie jeszcze troszkę. No już prawie jest takie fajne, elastyczne. Jeszcze trochę mąki. Dobra, ciasto już jest fajnie wyrobione. Teraz umyję sobie tylko tą stolnicę. Teraz ciasto podzielimy na cztery równe części. Trzy, cztery. To odłożę na moment na talerz. Tutaj lekko stolnicę pokrywam mąką i lekko wyrabiam. W ten sposób robicie takie kulki i tak robicie jeszcze z trzema, z trzema porcjami. Wszystkie już mam uformowane kulki. Możecie też to nakryć. Następnie bierzecie jedną takie, lekko spłaszczacie, też należy podsypać stolnicę mąką i należy takie ciasto rozwałkować.
Gdy już rozwałkujecie ciasto, następnie będziecie potrzebować około trzech łyżek masła. Oczywiście musi to być masło roztopione. I delikatnie należy rozsmarować to masło na ciasto. Nie musi to być idealnie rozsmarowane. Dobra. Następnie robicie coś takiego. Raz. I drugi raz, jedno na drugie, żeby zachodziło. Lekko dociskamy. I tutaj też należy posmarować ciasto masłem. I później należy to ciasto w ten sposób zrolować. Musicie uważać z tym masłem, gdyż jeżeli dacie go za dużo, to tutaj w tych szczelinach będzie Wam wypływać. Tutaj w ten sposób można powiedzieć, że tak lepiej jak pieroga. I jeszcze tak do dołu. I tak należy postąpić z resztą ciasta. Też możecie sobie oczywiście nakryć. Tak prezentują się moje, można powiedzieć, kuleczki już uformowane. Teraz bierzemy sobie jedną, kładziemy na stolnicę, lekko rozpłaszczamy i należy je rozwałkować. Myślę, że już może być. I co teraz? Teraz należy przeciąć na trójkąty i na każdy taki trójkącik, trójkącik należy nałożyć porcję marmolady.
Tak, tutaj dociskamy. Tylko się przykleiło. I tak wygląda mój rogalik. I tak będę robiła z pozostałymi. To już ostatni kawałek. Dociskam i roluję w ten sposób. I tutaj rogi w ten sposób. I mamy rogalika. I tak wszystkie moje rogaliki zostały umieszczone na blaszce do pieczenia. Teraz oczywiście odstawię te rogale do wyrośnięcia, tak mniej więcej na pół godziny. Jeżeli chcecie przyspieszyć ten proces wyrastania, to możecie sobie wcześniej nastawić piekarnik na pięćdziesiąt stopni i później do takiego ciepłego właśnie wstawić. I to oczywiście zmniejszy Wam czas wyrastania. Także to oczywiście odkładam. Moje rogale oczywiście już podwoiły swoją objętość. Teraz będziecie potrzebować jedno żółtko roztrzepane. Możecie dodać też do żółtka łyżeczkę mleka. I każdego rogalika rozsmaruję żółtkiem. Już prawie wszystkie rogale są już posmarowane żółtkiem. Jeszcze lekkie poprawki. Oczywiście rogale teraz wędrują do piekarnika e, nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i tak mniej więcej na dwadzieścia trzydzieści minut. To oczywiście sobie zobaczycie, jak Wasz piekarnik piecze, bo nie każdy ma taki sam. Tak to prezentują się moje rogaliki po upieczeniu.
No muszę powiedzieć, że piekarnik mnie dzisiaj zaskoczył i tylko wystarczyło rogalikom piętnaście minut w piekarniku. Więc tak jak Wam mówiłam wcześniej, musicie, musicie doglądać i, i upewnić się, czy wszystko jest ok w piekarniku, żeby Wam się te rogaliki nie przepaliły. Co jeszcze? One są jeszcze bardzo gorące. Możecie je posypać cukrem, pudrem, udekorować jak tam y, y, lubicie. Możecie też y, zrobić y, lukier. Ja uwielbiam takie same y, z marmoladą. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, to oczywiście zachęcam Was do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. I możecie także pisać pod tym filmikiem, co chcecie, żebym Wam nagrała, więc postaram się dostosować do Waszych próśb. Także to wszystko w dzisiejszym filmiku i do usłyszenia wkrótce.